Cześć, witajcie. Dzisiaj będę montował listwę oświetleniową do szafy PAX. Jest to listwa czterdzieści dwa centymetry długa NORRFLY. Oczywiście no, cały zestaw już jest kompletny, nie trzeba nic tam, żadnych śrubeczek, bo tu są śrubki już standardowo. Mamy tutaj też takie taśmy dwustronne do przyklejenia tego przewodu zasilającego. I tu są jeszcze takie koreczki, zaraz Wam jak zdemontuję szafkę, to Wam zaraz pokażę. Będę ją montował tutaj na ostatniej półce. Oczywiście przed zdemontowaniem tej półeczki ważne jest, żeby sobie, a już tam zaznaczyłem w samym rogu, zaznaczyć, gdzie ta półeczka jest, z tego względu, że trzeba tam przewiercić mały otworek, żeby przełożyć później ten kabelek do zasilacza, bo zasilacz mam na szafie. Także mamy tak, szafeczkę ściągniętą. Będziemy montować do frontu. Montujemy, to ma być przodem, no w zależności kto chce mieć dalej trochę wsuniętą lub na samym, ja po prostu zamontuję, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Teraz tak, po przykręceniu, wymierzeniu dobrze tu na środku, tu i tu można przykręcić, wtedy zakładamy tak, jak już będzie przykręcony i zatrzaskujemy, naciskamy i się wtedy zatrzaśnie. Te korki, co tutaj są w zestawie, można sobie zrobić tak, że najpierw przykręcamy, po wymierzeniu oczywiście przykręcamy te korki i do tych korków, a raczej odwrotnie on powinien być. I wtedy można zrobić coś takiego, że tą listwę się przykręca tak do korków, ale nie wiem, ja montuję to tak, w ten sposób. Trzeba jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, że żeby sobie dobrze wymierzyć, z tego względu, że jak już zatrzaśniemy tutaj, jak już, a będzie coś, no, że krzywo czy jakoś, to jest bardzo ciężko później z tych zatrzasków wyjąć. To bo już montowałem jedną, to wiem, także no i teraz tak, jak się zamontuje, To później, żeby ten kabelek nam się tutaj od zasilania nie, nie wisiał po prostu, to są właśnie te tasiemki, gdzie się przykleja. Ale ja wiem z autopsji, że po jakimś czasie one się, się odklejają. Jest problem. Ja, żeby sobie utrudnić życie, to pójdę teraz i tutaj zrobię taką bruzdę od tego momentu, żeby ten kabelek później jak będzie zamontowany, to będzie mniej więcej tak zamontowane. I ten kabelek tu sobie wpuszczę i tu będzie leciał w tej bruździe. I tutaj, co mówiłem, że tym ołówkiem zaznaczymy, to tutaj tą dziurkę zrobię, żeby przełożyć tą końcówkę. Ok, teraz po wymierzeniu. Ja Wam wcześniej pokazywałem odwrotnie, tak powinno być, czyli do, do czoła tutaj mm, tej półki to ma być w tą stronę. Czyli tak i później jak już ten, to zatrzaskujemy, zaraz dokręcę. Okej. Dobra. Powinno być równo. Dobra, teraz tak. To będzie tu. I teraz tu musimy sobie dotnę taki mały kanał, żeby ten kabel mi się schował. Ok, to będzie tak. Już go tu wsuwamy. Dobra, czyli tak. Tu jest dobrze. Możemy tu jeszcze troszeczkę podrobić.
No, ok. No i co, teraz już możemy śmiało. Tu jest równo, tu jest równo. I już jest zatrzaśnięte. Tak to wygląda z przodu. Jest prawie na... A tak chciałem na równo prawie z... Tu z frontem. Tu co tam znaczyłem tym ołóweczkiem. I tam trzeba zrobić dziurkę, bo ta końcówka tutaj od tego kabla właśnie ma na wiertełko ósemkę, mniej więcej osiem. Zobaczę, jaki mam. To tu mam już kabel schowany. Teraz będę wiercił. I przekładamy. Ok. Dobrze, tak to wygląda teraz po zamontowaniu. Teraz na górę do podłączenia. Ok, już jesteśmy na górze. I co? I teraz trzeba jakoś ten kabel wyciągnąć. Potrzeba matką wynalazków, czyli co? <laughs> Do butów sprzęt. Dobra, zanurkowaliśmy. Nie udało się za pierwszym razem. Dobra, mamy go. Cia. Jest nasz kabelek.
I podłączamy do zasilacza. Jest też taka opcja, że są różne. Ja na początku miałem, nie wiem, tam chyba jest na cztery wejścia. No i musiałem sobie wymienić z tego względu, że mówię, jak będę później montował następne lampki, no to jest za mały. Także wymieniłem na większy. Także te dziewięć wejść wpięte. Nie działa, ale tu jest przełącznik. Jest na auto, jak dobrze pamiętam. No trzy funkcje są. Także tak to wygląda po zamontowaniu. Aha, czyli przełączyłem teraz na ciągłą pracę. Czyli tutaj musimy dać teraz na... Ajajaj. Za mocno jedno. Dobra. Tak, i teraz jest w trybie auto, czyli tak, przymykając, gaśnie, otwiera nam się, pyk. No. I tu jest ten kabelek, jak mówiłem, schowany. Także nie wisi. Tylko jedna, bo tutaj mają wcześniej zamontowane też. I powiem wam, no teraz jest widno, ja nakręcę jak jest już noc, tak, bo szafa stoi w sypialni, także to jest takie światło, że ewentualnie można wszystko sobie zobaczyć, a nie razi osobę, która śpi. No, tak to wygląda, także i masz to zrobione. No a teraz pokażę wam właśnie, jak jest, jak wygląda ta ostatnia jak gdyby półeczka. Już prawie no jest noc. Proszę bardzo, bo ten promień światła jest taki, że w sumie tutaj do, do połowy półki wszystko nam podświetla.